Kolejny filmik. Już śniegiem sypło. Dzisiaj jest 30 grudnia. Na zewnątrz trzeba minus 4, ja kominek odpaliłem. Para leci, ale pracować można. I cóż ja dzisiaj robię? Kręcę sobie haki. Tutaj mam pokręcone już te zewnętrzne. A teraz lecę te. I jak to robię? Sznurek. Napinam haki. Te haki się wyginają. Trochę, bo tu mają usztywnienie, więc, ale trochę się poddają. Później po napięciu sznurka, gdy te haki są już tak podgięte, kręcę sobie OSB, naciągają, robi się sztruna, można grać. I później co? Kątownik, 90 stopni sobie tu krechę znaczę. Ten środek haka, tutaj jak jest, w to idzie linka, a tak jak tutaj jest, w to idzie linka i kręcę tak całe haki. Pierwsze na jedną śrubkę odginam haka i tak każdy hak. Dopiero jak przykręcę wszystkie na jedną śrubkę, z powrotem idę już wtedy na sznureczku do końca i dokręcam pozostałe haki. Oczywiście kontrola łatą. We dwie osoby gdyby były, to bym to inaczej robił, bo bym pokręcił górne te i wtedy druga osoba gdyby trzymała łatę na dolnym i na górnym, to bym kręcił do łaty. Byłoby na pewno szybciej, ale cóż, no tak pomalutku sobie tutaj działam. Także sobie można pomalutku robić, widoki popodziwiać. Śniegu jest za 3 cm. Także pogoda super. Dobra, wracam do kręcenia haków. Mówię, poznaczone mam tutaj te 90 stopni. Tak na każdej krokwi. I teraz tak, tu przykręciłem. I tu jest tak, że prawie dotyka. I teraz robię cyk, tego haka odginam.
Żeby mi gdzieś któryś hak po prostu nie uciekał. No i tak po kolei kręcę. To czas na podsumowanie. A więc dzisiaj tak. Pokręcone. Następne. Teraz posprawdzałem, czy jest powierzchnia, czy gdzieś nigdzie za dużo nie stuka, nie puka. Jeszcze dzisiaj chyba wezmę, ściągnę, że tak są pokręcone po całej długości. Jeszcze wezmę dzisiaj, ściągnę. Aczkolwiek może niech zostaną. Będę ściągał, jak będę układał wełnę. I tak, teraz co? Następne, no to następna strona. Tutaj ta pójdzie. I góra. I to w ten sposób. Także to, a później będę sobie obrabiał tutaj te jaskółki. Będzie ciężej, żeby to ładnie wyszło, ale damy radę. Także ja się żegnam. Chyba już na starym roku, bo jutro nie przyjadę. Jutro mnie nie będzie. No, trzeba zrobić inne prace zlecone. Także kto ogląda, ci co nie oglądają, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Spełnienia marzeń i balangi na Sylwestra. Pozdrawiam i do usłyszenia już w nowym roku.